Where you at? Where you at? Where you at? Oh!
Siemanko, ja jestem Termos i chciałbym wam zaprezentować nowy trik, który właśnie widzicie. Jest to nowy trik, dzięki któremu można strollować łatwo przeciwnika, ponieważ mało osób jeszcze o tym triku wie. Także zapraszam do prezentacji. Gdy używamy naszej szyszki, wywala w nas jakieś tam miejsce, tylko że wtedy nie możemy użyć żadnego spela. Popatrzcie, nic. A gdy użyjemy naszego Q S S-a w locie, jest to wtedy możliwe, także można zrobić z postaciami, które skaczą, takimi hmm, mobilnymi, jak Kha'Zix właśnie, y, Lee Sin, czy to też, nie wiem. Gdy goni nas na przykład przeciwnik, staramy się wyskoczyć w miarę na te nasze blue i użyć Q S S-a. To jest bardzo fajna ucieczka. Wywalacie przeciwnika, uciekacie sobie gdzie indziej. Pamiętajcie tylko, żeby Q S S-a użyć w locie, a nie przed, ponieważ trik nie zadziała dokładnie. Będzie jak normalne E po użyciu szyszki. Natomiast gdy już użyjemy w locie, możemy fajnie uciec. Dobra, tutaj mamy kolejny fajny trik, gdy użyjemy naszego Q S S-a z flashem, ponieważ nasze E u Kha'Zixa jest widoczne, to używamy flasha. I sobie uciekamy. Możemy na przykład sobie wywalić przeciwnika i polecieć w drugą stronę. Pamiętajcie, że ten trik nie zawsze wam wyjdzie, także polecam pouczyć się tego na jakimś sandboxie, czy to też normalach.